Zapoznaj się z Koreą Południową, krajem, w którym kobiety mają doskonałość jako swój własny cel. W Korei Południowej bycie kobietą jest jak balansowanie na linie między presją społeczną a nieustannym dążeniem do doskonałości. W kulturze, gdzie piękno i wizerunek są czczone, kobiety południowo-koreańskie stawiają czoła dodatkowemu ciężarowi niemożliwych oczekiwań. Od najmłodszych lat uczą się, aby włożyć wszelkie wysiłki, aby sprostać narzuconym standardom piękna, które często obejmują cechy takie jak jasna cera, duże oczy i skrajna szczupłość. Oprócz presji, z jaką borykają się kobiety w Korei Południowej, kraj ten jest znany z tego, że jest niesamowicie stresujący z wielu innych powodów. Jednym z głównych powodów jest wyjątkowo konkurencyjne środowisko we wszystkich sferach życia. Już od najmłodszych lat Korejczycy są poddawani rygorystycznemu systemowi edukacji, który kładzie nacisk na doskonałość akademicką i sukces w standardowych egzaminach. Wynikiem jest zaciekła konkurencja między uczniami o miejsce w najlepszych uniwersytetach i dobrze płatne posady. Ta mentalność intensywnej konkurencji obejmuje również rynek pracy, gdzie długie godziny pracy są normą, a sukces zawodowy często mierzony jest przez osobiste poświęcenie. Pojęcie ciężkiej pracy jest głęboko zakorzenione w kulturze południowo-koreańskiej, co prowadzi wielu do nadgodzinnej pracy i wysokiego poziomu stresu w miejscu pracy. Dodatkowo społeczna presja, aby dostosować się do norm i oczekiwań społeczeństwa, jest przytłaczająca. Korea Południowa to społeczeństwo o wysokiej hierarchii, gdzie szacunek dla autorytetu i tradycji jest wysoko ceniony. To może stworzyć środowisko, w którym indywidualność i osobista ekspresja są tłumione na rzecz społecznej harmonii, co prowadzi do poczucia alienacji i izolacji dla tych, którzy nie mieszczą się w ustalonym wzorze. Dlatego kombinacja tych czynników, presja akademicka i zawodowa, społeczne oczekiwania i wyzwania geopolityczne, sprawia, że Korea Południowa jest znanym z tego, że jest krajem wyjątkowo stresującym do życia. Pomimo że jest to kraj o wielkim sukcesie gospodarczym i technologicznym, wielu Koreańczyków codziennie zmaga się z ciężarem tych presji, szukając sposobów radzenia sobie ze stresem i znalezienia równowagi w tak wymagającym otoczeniu.
하나님께서 인간을 사랑하고 온갖 은혜를 주셨지만 인간은 오직 하나님을 배반하고 노역할 뿐입니다.
Na zatłoczonych ulicach Seulu, pulsującej stolicy Korei Południowej, łatwo zauważyć obsesję społeczeństwa na punkcie nieskazitelnej aparycji.
짐
Sklepy kosmetyczne dominują na każdym rogu, oferując niezliczone produkty obiecujące doskonałość skóry i sekret do wyrzeźbionej twarzy. Magazyny są pełne nieskazitelnie pięknych modeli i celebrytów, ustalając nieosiągalny standard D L A zwykłych kobiet. Jednak to nieustanne dążenie do doskonałości nie ogranicza się jedynie do wyglądu zewnętrznego.
Kobiety południowo-koreańskie muszą też sprostać rygorystycznym społecznym oczekiwaniom wobec swojej kariery i roli w rodzinie. Zachęca się je do osiągania sukcesów zawodowych, jednocześnie zachowując wizerunek oddanych żon i matek. Zbalansowanie obiecującej kariery z rodzinnymi obowiązkami to stałe wyzwanie, które często prowadzi do ogromnego stresu i presji emocjonalnej. Mimo trudności, kobiety południowo-koreańskie wykazują niesamowitą wytrwałość i determinację. Walczą, aby zmienić standardy piękna i rolę płci w społeczeństwie, dążąc do równości i wolności bycia sobą. Chociaż droga do prawdziwej równości jest jeszcze długa i trudna, kobiety z Korei Południowej nadal stawiają czoła normom i inspirują istotne zmiany w swoim stale ewoluującym społeczeństwie. Te kobiety są jak silne kwiaty, które rozkwitają pośród betonu patriarchalnego społeczeństwa, wyzwala się z narzuconych ograniczeń i promieniują swoim własnym światłem. I w miarę jak walczą o swoje własne głosy i moc, kształtują nie tylko przyszłość Korei Południowej, ale także inspirują cały świat swoją niezłomną wytrwałością i determinacją. Dla mężczyzn życie w Korei Południowej często jest naznaczone kulturą intensywnej pracy, gdzie długie godziny w biurze są powszechne, a sukces zawodowy jest wysoko ceniony. Od mężczyzn oczekuje się, że będą głównymi dostarczycielami D L A swoich rodzin, co może stworzyć dodatkową presję, aby odnieść sukces w swoich karierach. Jednak ta mentalność może także prowadzić do wysokich poziomów stresu i braku równowagi między pracą a życiem prywatnym. Z drugiej strony D L A kobiet życie w Korei Południowej może być jeszcze bardziej wyzwaniem ze względu na oczekiwania społeczne i kulturowe. Oprócz presji osiągnięcia sukcesów w karierze, kobiety południowo-koreańskie muszą również sprostać oczekiwaniom dotyczącym ich tradycyjnej roli w rodzinie jako oddane żony i matki. To może prowadzić do delikatnej równowagi między karierą a życiem prywatnym, szczególnie biorąc pod uwagę długie godziny pracy i kulturę nadgodzin w kraju. Dodatkowo, kobiety w Korei Południowej borykają się także z dodatkowymi przeszkodami związanymi z równością płci i seksizmem. Chociaż kraj ten dokonał znaczących postępów w zakresie równości płci w ciągu ostatnich kilku dekad, nadal istnieją różnice w wynagrodzeniach oraz ograniczone możliwości awansu zawodowego D L A kobiet. Nadużycia seksualne na miejscu pracy to także poważny problem, z wieloma kobietami borykającymi się z dyskryminacją i nadużyciami. Jedną z najbardziej imponujących atrakcji Korei Południowej jest jej bogata historia i dziedzictwo kulturowe. Turyści mogą zwiedzać wspaniale zachowane królewskie pałace, takie jak Gyeongbokgung i Changdeokgung, które oferują fascynujący wgląd w życie na dworze królewskim. Ponadto istnieją tradycyjne wioski, takie jak Bukchon Hanok, gdzie można zanurzyć się w tradycyjną koreańską architekturę i doświadczyć życia jak kiedyś.
Dla miłośników kulinariów Korea Południowa to prawdziwe kulinarnie niebo. Od tradycyjnych potraw, takich jak kimchi i bulgogi, po przekąski uliczne, takie jak tteokbokki, pikantne kluski ryżowe i bingsu, deser lodowy. Jest mnóstwo smaków do odkrycia. Targi uliczne, takie jak Gwangjang Market w Seulu, to idealne miejsce do spróbowania różnorodnych pyszności w towarzystwie miejscowej ludności. Dodatkowo Korea Południowa jest znana ze swojej ekscytującej kultury popowej, która obejmuje muzykę, kino, telewizję i modę. Fani K-popu mogą odwiedzić ikoniczne miejsca takie jak Gangnam District i eksplorować sklepy muzyczne oraz kawiarnie tematyczne poświęcone swoim ulubionym gwiazdom. Podobnie miłośnicy kina mogą cieszyć się festiwalami filmowymi światowej klasy i odwiedzać lokalizacje znanych filmów. Dla bardziej odważnych Korea Południowa oferuje różnorodne aktywności na świeżym powietrzu, począwszy od wędrówek po majestatycznych górach Seoraksan i Jirisan, po relaks na dziewiczych plażach wyspy Jeju. Ponadto kraj ten jest znany z obiektów spa światowej klasy, gdzie odwiedzający mogą cieszyć się różnorodnymi, relaksującymi i terapeutycznymi zabiegami. Podróżując do tego kraju pamiętaj, Korea Południowa bardzo ceni etykietę i szacunek dla norm społecznych. Unikaj zachowań takich jak głośne rozmawianie w miejscach publicznych, przerywanie rozmów lub bycie niegrzecznym wobec miejscowych. Szanuj kolejki i cierpliwie czekaj na swoją kolej. W kulturze południowo-koreańskiej często oferuje się prezenty lub zaproszenia na posiłki jako wyraz uprzejmości i gościnności. Odrzucenie tych gestów może być uznane za niegrzeczne. Nawet jeśli jest to niewygodne, uprzejme jest przyjęcie ich i wyrażenie wdzięczności. Podczas posiłków ważne jest zachowanie lokalnej etykiety stołu. Obejmuje to niemówienie pełnymi ustami, nie stawianie pałeczek w misce z ryżem pionowo, jest to uważane za podobne do pogrzebu, i nie przekazywanie jedzenia bezpośrednio pałeczkami, jest to również kojarzone z pogrzebami. Nawet jeśli to tylko podstawy, warto się postarać, aby nauczyć się kilku słów po koreańsku, takich jak dziękuję, kamsahamnida, lub cześć, annyeonghaseyo, co jest doceniane przez miejscowych i może ułatwić komunikację. Podczas odwiedzania świątyń lub sanktuariów ważne jest zachowanie szacunku i skromności. Obejmuje to odpowiednie ubranie się, zachowanie cichego głosu i niezakłócanie trwających ceremonii religijnych. W Korei Południowej punktualność jest wysoko ceniona. Spóźnienie się na spotkania lub zebrania może być uznane za niegrzeczne i wywołać złe wrażenie. Do zobaczenia!